Tę recenzję zaczynamy od przywitania nowego patrona Oskara, który postanowił dołączyć do tego zacnego grona wspierających ten kanał. Dzięki, Oskar. Ghostrunner. Marka, która mocno obijała mi się o uszy cały czas. Gra, która kwitnie mi w bibliotece od wielu miesięcy, a mimo wszystko nigdy nie nadarzyła się okazja, bym ją tak ograł, nawet odpalił. I ta nadarzyła się nagle, teraz, w przypadku części drugiej. Dostałem parę dni temu kod od BetterGaming Agency, za co bardzo wdzięczny. I tutaj to nie jest taka tylko kurtuazyjna wdzięczność za to, że wysłali mi kod. Moje podejście do gry było takie, że okej, no nie znam jedynki, zobaczymy co z tą dwójką i wsiąkłem. Nie, mogę powiedzieć już tyle na wstępie, że Ghostrunner 2 ma genialną rozgrywkę, która jak nas złapie, tak nie odpuszcza do samego końca. Pamiętajcie jednak, że moje wrażenia biorą się tylko z ogrania dwójki, nie porównuję jej z jedynką, bo nie mam po prostu jak, więc nawet nie powiedziałbym, jeżeli nie wiem, to jest jakiś krok wstecz, z jakiegokolwiek względu, to nie mam pojęcia. Jako że jest to druga część, to tak w szybkim skrócie, czym jest Ghostrunner, a jest to coś, czego no tak naprawdę często w gamingu ostatnimi czasy się nie spotyka, przynajmniej moim zdaniem. Setup mamy totalnie cyberpunkowy. Przyszłość, gdzie ogromne, monumentalne wieżowce są miastami same w sobie, a poza tymi wieżowcami miastami mamy suchą, zdewastowaną, postapokaliptyczną pustynię pełną wraków, aut, fabryk, ulic i ogólnie pozostałości po kwitnącym tam niegdyś życiu. Nie ukrywam, że klimatycznie, szczególnie, szczególnie biorąc pod uwagę to, że wychodzimy tutaj poza miasto, no i możemy sobie pozwiedzać te takie opustoszałe tereny, to gra częściej niż rzadziej przypominała mi Sędziego Dredda, no ale to może tylko ja, nie? W każdym razie my wcielamy się w Ghostrunnera numer 74, Jacka, który jest biomechanicznym cyberwojownikiem posiadającym nadludzkie zdolności fizyczne, jak i zdolności nadnaturalne. Jest tu jakaś fabuła i nie czułem się specjalnie odstawiony z powodu nieznajomości części pierwszej, chociaż jest też tutaj niemało odniesień właśnie do jedynki. Historia tak naprawdę służy nam tutaj jako takie popychadło do dalszej wyżynki. Fabuła ta nie jest jakoś tak wybitnie dobrze poprowadzona, opiera się w zasadzie na dialogach w takim centralnym hubie, plus dialogach pojawiających się w czasie etapów. No i podsumować ją mogę tylko na tyle, że nie poczułem nią żadnego znużenia. Nie jest wybitnie poprowadzona, nie jest jakoś wybitnie napisana, ale jest okej, spełnia swoją rolę. Rozgrywkowo zaś to jest doskonałe połączenie elementów zręcznościowych z dynamiczną, wymagającą szybkiej reakcji, ale i pewnego rodzaju logiki walką. Sprawdzając sobie notatki, a notatki robię na czymś takim jak dyktafon, pamiętam, że zapisałem sobie taką myśl, że Ghostrunner 2 to jest platformówka dzisiejszych czasów, z tym, że no nie widzimy ją z boku jak to na starych NES-ach czy Pegasusach, a oglądamy ją z perspektywy pierwszej osoby. Tyle się tutaj dzieje na ekranie, że bez żadnego problemu zaakceptowałem zaprzeczenie wszystkich moich takich przyzwyczajeń z gier.
Ogólnie wolę na przykład wolniejszą czy tam mniejszą czułość myszki, a tutaj nawet tego ustawienia nie ruszyłem, mimo że jednym ruchem nasza postać może obrócić się 7 razy, ale tak się właśnie powinno w to grać i to jest chyba pierwsza bodaj gra, w której ostrzeżenie o epilepsji, co to je widzimy w każdej grze, już nawet w symulatorach szachów, tutaj ma faktycznie rację bytu, nie? Nie można zaprzeczyć, że cała gra jest taką swego rodzaju pamięciówką. Oczywiście można każdą arenę przejść na swój własny sposób, jak nam się tam tylko podoba, jak nam jest wygodnie, ale polega to na wyrabianiu nawyków na nowo na każdej arenie. No, wyrabiamy taką pamięć mięśniową. Te takie elementy pamięciowe, takie najbardziej pamięciowe, metodą prób i błędów, najbardziej obecne są czy to w jeździe na motocyklu, czy podczas walk z niektórymi bossami. I tam musimy najczęściej pamiętać, co, gdzie i jak nam wyskakuje na ekranie, w którym momencie. No i zazwyczaj jest to okraszone kilkoma zgonami, żeby zapamiętać, że aha, no dobra, tutaj podskoczyć, a tutaj zrobić wślizg. I opracowujemy to niemal do perfekcji. Przyznam szczerze, że za pierwszym razem robi to często takie mega potężne wrażenie, tym bardziej, że twórcy nie wstrzymywali się przed natłokiem wybuchów, ruchomych elementów, gier świateł, efekciarstwa wszelkiego rodzaju podczas tych takich typowo zręcznościowych elementów, bo to ma być taka przygoda budząca u nas adrenalinę na raz, bo poza pewnymi roguelite'owymi elementami, bardziej trybem roguelite'owym, to też nie widzę wielkiego replayability w Ghostrunnerze 2. Nierówno jest właśnie z tymi bossami, o których wspomniałem, bo z jednymi walczymy na arenach i wtedy tak naprawdę walczymy, jest świetnie i nie ma tutaj żadnych takich sekwencjonowanych ruchów. No i tak, żeby nawet specjalnie nie spoilerować, taki pierwszy boss wprowadzający nas do wszystkiego nie ma cały czas tego samego ruchu tak naprawdę. Jasne, że na początku przeskakuje zawsze w to samo miejsce, ale potem to, co się dzieje na tej arenie, to jakie ciosy wybiera i tak dalej, to jest czysta losowość, tak więc nie pokonamy go tutaj na pamięć. Jednak wielu bossów pokonujemy właśnie w taki zręcznościowy sposób, pokonując jakiś tor przeszkód, dobiegając gdzieś i przypomina to pod tym kątem troszeczkę tytuł Observer, gdzie jasne, no kinowo to wszystko wyglądało, tryskało nam efektami, ale jak się raz nauczysz, to za każdym razem nawet zamkniętymi oczyma pokonasz tego bossa. Tak więc ja bym tutaj powiedział, że tych faktycznych walk z bossami jest niewiele, ale są świetne. Natomiast często mamy takie etapy zręcznościowo-pamięciowe, które jedynie ubrane są w skórkę walki z bossem. I o ile za pierwszym razem to wygląda naprawdę świetnie, efekciarsko, tak jakiejś większej głębi tam nie ma. O samej walce jednak, powtórzę, przypomina mi to stare, dobre zręcznościówki z lat 90. i to jest w ogóle coś niesamowitego. W tamtych grach też uczyliśmy się wszystkiego na pamięć, albo staraliśmy się zapamiętać jak najwięcej, żeby oszczędzić sobie życia na nowe i nieznane. I tak samo jest tutaj.
Że po pewnym momencie widząc jakiegoś przeciwnika, jakimś cudem pamiętamy, jakie ma ataki, jaka jest częstotliwość tych ataków, jaki jest zasięg. I dzieje się to tak szybko, że na wszystko to, co dzieje się na ekranie, reagujemy wręcz automatycznie i jest to no, znak genialnego designu gry, której uczymy się sami poprzez delikatne takie popychanie przez twórców, że okej, nauczyłeś się już dobrze radzić sobie z tym wrogiem, masz tu kolejnego, o, nauczyłeś się korzystać z tego elementu otoczenia, weszło ci to w krew, no to masz tutaj kolejny nowy. I mimo że pod koniec gry robi się tutaj takie istne Kongo, gdzie opcji poruszania się i samych wrogów mamy zatrzęsienie, no nie gubimy się w tym i nadal niemal automatycznie rozpracowujemy arenę i pozbywamy się wrogów. To jest niesamowite. Dziś jest tak naprawdę niewiele gier, które coś takiego robią. A dodatkowo poza tym samym takim automatyzmem, no to docenić należy też po prostu, jak przyjemne jest to uczucie, nie? Słuchajcie, bo ani razu nie miałem tutaj takiego poczucia, że o, masz no kolejna fala wrogów, no kurde znowu, nie? Nie, za każdym razem jest to, ej, zajebiście, jeszcze więcej wyżynki. Brawo, świetna robota. Wracając jeszcze do tej jazdy na motocyklu, no bo to było tak reklamowane, to z jednej strony we większości działa to bardzo dobrze, świetnie sprawdza się on wtedy, kiedy mamy taką typową trasę, jedziemy po jakiejś ulicy, albo po czymkolwiek, bo tak naprawdę jeździmy po wszystkim, po ścianach, zaprzeczamy grawitacji, no masakra jest jakaś. Doprowadzamy wręcz błędnik do szału, grzejąc 300 na godzinę, omijając różne przeszkody i tak dalej, no gra się wtedy świetnie. Jedynie kiedy tak naprawdę zwalniamy, bo dojedziemy do jakiejś bramy, którą trzeba otworzyć i trzeba wtedy zejść z tego motocyklu, albo jest jakiś taki bardziej otwarty teren, no i na jakimś kamieniu się zatrzymamy, to wtedy dopiero okazuje się, że jest to czystej klasy mydelniczka, którą, no, wyjechać z jakiejś ciasnoty, no, wcale nie jest tak łatwo, jak się wbijemy przypadkiem. Tylko że prawda też jest taka, że do zsiadania jesteśmy zachęcani tylko w tych niektórych momentach, kiedy tam trzeba coś otworzyć, więc jeśli ktoś nie próbuje tego sam z siebie, to nawet w tej mydelniczki nie poczuje, więc to nie jest jakaś taka uwaga, nie? Czy konkretna wada, czy minus. To po prostu tak mówię, że czasami można to poczuć. Dla tych, którym W kampanii jeszcze brakuje wyzwań, no to mamy taki system rozgrywki typu roguelite, gdzie zaczynamy od zera na torze etapów. Nie mamy żadnych perków z kampanii, no i musimy ten tor przejść i na końcu z pozostałymi nam życiami pokonać ostatni etap. I za każdym razem ilość oraz rodzaj wyzwań zręcznościowych i walk jest losowy. Losowe są także mapy, na których się to dzieje. Nie grałem jakoś tak, powiem wam szczerze, no wybitnie wiele akurat w tym trybie, przyznaję, ale nie zdarzyła mi się żadna taka chamska powtórka. Na końcu każdego etapu możemy też wybrać jeden z trzech perków, który towarzyszyć nam będzie już do końca sesji. Tak więc jeśli jest wam tego za mało w samej grze, no to macie grę w grze. No i żałuję tak naprawdę tylko, że nie ma wyboru z preferowaniem na przykład tylko walki albo tylko elementów zręcznościowych, no ale najwyraźniej nie można mieć wszystkiego. Świetnie rozwiązana jest też kwestia znajdziek, a znajdujemy audiologii, skórki, jak i punkty pamięci, dzięki którym rozwijamy postać w lekkim stopniu. No, gra nigdy nie zmusza nas do tego, żeby nagle stanąć i się rozejrzeć i zastanowić, nigdy nie traci tempa. Znajdujemy je często, bo są za zakrętem, wystarczy po prostu tam spojrzeć albo rozwiązać jakąś taką bardzo prostą zagadkę otoczeniową, również bez zatrzymywania się wręcz. Twórcy zdecydowanie wiedzieli, że no coś takiego wybiłoby z rytmu gry, więc wystarczy po prostu mieć oczy szeroko otwarte, no raz od czasu do czasu patrzeć na radar w rogu ekranu. Przypomina to trochę zbierajki z Dooma, gdzie no niby wszystkie były pod nosem, ale jak ktoś nie patrzy, to ich nie znajdzie. W ogóle tak nieco od dupy strony zacząłem, ale pierwsze co nas wita, gdy odpalimy grę, no to muzyka, nie? I ja pierdzielę, tutaj to jest absolutnie perfekcyjna, dopasowana pod każdym kątem muzyka. Już sam w ogóle motyw główny, który wita nas w głównym menu, przypominam, no nie do końca wiedząc, czego miałem się spodziewać, no bo grałem w Ghostrunnera pierwszy raz, tak mnie napompował adrenaliną, że głowa mała, nie? I cały Ghostrunner 2 jest w ten sposób nam przedstawiany. Twórcy doskonale wiedzieli, w jaki klimat próbują się wbić i nieraz miałem wrażenie, chociaż było to oczywiście tylko wrażenie, że te wygibasy, te całe mordy, które czynią się na ekranie, są pewnego rodzaju zsynchronizowanym, trochę takim psychodelicznym gore teledyskiem do jakiegoś synthwave'u, dark synthu, no z pewną taką domieszką retro wave'u.
Join me in the truth.
Zoe?
Yeah?
I won't be back today.
Chrystusie słodki, jak to dobrze ze sobą naprawdę działa. Przypominając miejscami, nie wiem, Night Drivera czy Turbo Killera. To ten typ muzyki, co to go słuchając samego w sobie, no to trzeba to lubić, tak? A taka napierdzielanka w stylu Dooma czy Doom Eternal, jakoś często wracam dzisiaj do tej gry. Ale jak to nagle nam się zgra z tym, co widzimy na ekranie, to nagle to wszystko nabiera jakiejś głębi i sensu, nagle brzmi to naprawdę niesamowicie. Człowiek, który odpowiadał w Ghostrunnerze 2 za muzykę, powinien dostać awans. Jebany awans. Grafika, powiem wam szczerze, przyjemnie mnie zaskoczyła, bo trzeba pamiętać, że to gra, w której po prostu
Trzeba zapierdalać!
Tutaj graficznie nacisk nie był kładziony na pięknych modelach wrogów, perfekcyjnej mimice twarzy i doskonałym motion capture. Tutaj grafikę tak naprawdę widzimy w niewielu momentach, gdy staniemy w miejscu. Robi ona swoją robotę. Ghostrunner przedstawia według mnie świetny cyberpunkowy klimat, gdzie no neonowe światła, wysokie wieże, mimo wszystko taki brud i nieład są gdzieś tam na pierwszym miejscu. Tu gdzieś jakiś tam bar okraszony neonowym światłem, wszędzie walające się kable, które są już na tyle stałym elementem otoczenia, że nikt nawet na nie nie zwraca uwagi. Wszędzie wydobywa się jakaś tam para z klimatyzatorów, kolorystyczna dominacja różu i błękitu. No takie 101 cyberpunku tak naprawdę i to tak klimatycznie, nie? Bo funkcjonalnie zaś to jest czysty majstersztyk. Etapy są zaprojektowane i wypunktowane na ekranie tak świetnie, że bezwiednie poruszamy się po arenach, wiemy, gdzie się odbijemy, wiemy, gdzie przebiegniemy po ścianie, gdzie coś tam zestrzelić, gdzie będziemy się ślizgać. I działa to świetnie na tyle, że często wbijając się na jakiś totalnie nowy etap, jesteśmy tam pierwszy raz, to nie rozglądamy się nawet, gdzie co jest, jak to w większości gier bywa, tylko po prostu od razu lecimy w wir walki, wykonujemy cuda na kiju, znowu torturujemy nasz własny błędnik, no i nie myślimy o tym, bo po prostu tak dobrze jest to przedstawione. Po prostu ze strzała możesz wbić na arenę, wiesz co gdzie jest, od razu widzisz te wszystkie obramowania i tak dalej. No działa to po prostu pięknie. Z czysto technicznego punktu widzenia otoczenie robi swoją robotę. Wrogów najczęściej widzimy w takiej postaci, czyli rozczłonkowanych, ale postaci poboczne w naszej bazie to już tak nie jest jakaś taka górna półka, wręcz myślę, że miejscami mogłyby konkurować ze Starfieldem. Gra czasami ma problem z rysowaniem detali i udało mi się nawet uchwycić taki moment, przynajmniej mam nadzieję.
gdzie coś tam nam się dorysowuje na naszych oczach, ale znów w biegu, w samej rozgrywce tego nie widać. Cienie są bardziej statyczne. Nasza postać na przykład nie rzuca cienia, ale bohaterowie poboczni już tak. Większość cieni to jednak cienie statyczne i znów nie dziwi mnie to, bo gdyby ocieniować to wszystko tak jak należy, plus jeszcze dodać być może grę świateł, jakiś tam ray tracingi i tak dalej w porównaniu z tymi neonami, które są tutaj wszędzie obecne, to i 4090 by w końcu wybuchła. Jednak faktycznie w niektórych miejscach, jak się tak przypatrzeć, to tego cienia brakuje. Ale ja sobie tutaj zdaję sprawę, że totalnie po prostu się czepiam. Jeśli ktoś nie będzie tak naprawdę szukał tego cienia, to nawet tego nie zauważy, a ja powtarzam, ta gra pędzi jak króliczek Duracell po wypiciu wiadra Red Bulla wymieszanego z kawą, więc naprawdę nie dziwi mnie to, że twórcy z niektórych efektów zrezygnowali na rzecz płynnego działania i dlatego właśnie nie do końca wiem, o co chodzi z optymalizacją. Otóż grałem na fulla i przez większość czasu gra śmigała mi pięknie w 60 klatkach, dało się grać super, naprawdę bardzo przyjemnie, ale miejscami potrafiła mi kompa zmęczyć tak, że ja nie wiedziałem tak naprawdę, co się dzieje na ekranie, w sumie niewiele. A ten mi łapie czkawkę. No i okej, na jakiejś przepełnionej wrogami arenie, gdzie jeszcze w ogóle walała się masa nieznikających ciał, jasne, proste, rozumiem, ja nie mam najnowszego kompa, no sam się proszę, tak? Ale czasami miałem wrażenie, że mój PC jakby się zmęczył w pewnym momencie, nagle kratki spadły poniżej 30, nie przez dłuższy czas w zasadzie, no i wtedy się nie grało w to zbyt pięknie. Jestem w stanie, no, przełknąć też to, że mimo SSD-ka czasami przy przechodzeniu do nowej strefy gra mi się, nie wiem, gdzieś tak na pół sekundy potrafiła przydławić, wczytując kolejne elementy wrogów. Brzydko, bo brzydko, idzie jednak zrozumieć, dlaczego tak jest, tym bardziej, że to jednak parę dni przed premierą, więc kto wie, nie? Być może teraz po premierze jest już lepiej. Zwolnień jednak i wymęczenia kompa nie jestem w stanie przyjąć, tym bardziej, że mój PC spokojnie się łapie do rekomendowanych specyfikacji i nawet z nawiązką. Wielu bugów nie uświadczyłem, chociaż zdarzyło mi się wypaść za teksturę, zaplątać się tak, że nie było jak wyjść z danego miejsca, ale tutaj szybkie wczytanie save'a pomagało, tym bardziej, że system zapisu jest genialny i nawet jak giniemy, no to cofamy się tylko o parę sekund bez jakiegoś loading screena. Po prostu jest to bardzo, bardzo płynne, więc nawet śmierć tutaj nas tak nie irytuje. A że u mnie było tak średnio 30 do 50 śmierci na etap, no to często byśmy to widzieli. Z większych bugów to tylko tyle, że będąc poza miastem nie działały mi terminale do rozwoju postaci. W mieście działało wszystko, w bazie też, ale poza miastem, o ile każdy terminal graficznie mi się rozkładał, tak, to nie miałem możliwości podjęcia z nim żadnej interakcji. Nie przeszkadzało mi to za bardzo, bo te punkty rozwoju to takie ułatwiacze po prostu, a i nie rozwijając postaci można sobie swobodnie grać od początku do końca, no ale nadal, no skoro ten terminal tam jest, a ja zbieram te punkty pamięci, no to chciałbym móc ich użyć. No i okej, żeby być uczciwym, gra mi się dwa razy po prostu wykrzaczyła. Znów, no jedyne co zrobiłem, no to odpaliłem ją od nowa i zacząłem tam, gdzie skończyłem, no bo mówię, system save'owania jest tutaj perfekcyjny, ale nadal bardzo brzydko. I szczerze, może to już kwestia gustu i tego, że faktycznie nie przejadłem się miastem w Ghostrunnerze jedynce, bo osobiście bardziej podobała mi się rozgrywka w mieście niż wyprawa za miasto. Na szczęście do niego wracamy, jakby co. To nie jest to, że tam jakoś jest wybitnie źle, gra nadal ma swój klimat i walki są nadal dziko satysfakcjonujące, ale ja po prostu wolę miasto mimo wszystko. Tak więc, moi drodzy, mój pierwszy kontakt z Ghostrunnerem, zaczynając od części drugiej, był bardzo przyjemny. Nie spodziewałem się, że aż tak mnie to wciągnie i zachęci do ogrania. Game Loop jest po prostu hipnotyzujący. Satysfakcja z dobrze wykonanych akcji, z udanych elementów zręcznościowych, z samej prędkości gry jest przeogromna i dawno nie miałem takiej frajdy, po prostu grając w grę. I to grając w grę z jednej strony tak trudną, a z drugiej strony tak prostą w założeniach. Twórcy zdecydowanie wiedzieli, co chcą zrobić i nie próbują tutaj podbijać świata niezliczoną ilością różnych mechanik i tak dalej. Mamy świetnie zrealizowaną wyżynkę z elementami zręcznościowymi, albo na odwrót, i oba te aspekty są wykonane na najwyższym poziomie. Ghostrunner 2 sprawdza się jako gra, bo jest to jeden z niewielu sequeli w gamingu, który totalnie zachęcił mnie do zainstalowania jedynki i ogrania jej jak najszybciej się tylko da. No, a wiemy, jak to jest z sequelami, prawda? Tym, którzy nie grali w Ghostrunnera, polecam. Dwójkę na pewno, nie wiem jak jest ta jedynka, ale tym, którzy w niego grali, polecać tej gry nie muszę. Świetna robota. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!